Hej, cześć, witajcie, ja jestem Iza i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Słuchajcie, jestem dzisiaj e, tutaj neonkiem, ponieważ jestem u Bartka na chacie. No i słuchajcie, jedna rzecz się stała, która mnie tak strasznie wkurzyła, a jednocześnie było mi mega przykro. Musicie wpaść na kanał od Neona, tam zobaczycie dokładnie, co się stało, ale tak w skrócie wam powiem, że po prostu wywaliło nas z wioski, nie wiadomo, co się stało, gdzie my jesteśmy i o co tu chodzi. E, no ale <clears throat> nie wiem, czy musimy no, jakąś drogę do wioski znaleźć, nie wiem, czy do Neolandii e, tej starej, czy nowej.
Co? Ty dalej grasz na tym?
No, gram, bo kurczę...
Nie no, powaliło cię! Na tym beznadziejnym świecie?
No, no ale trzeba odnaleźć, no ja wiem, ale trzeba odnaleźć ten.
No nie, to jest... Ja się nie zgadzam, nie będziesz grała na jakimś syfie.
No.
To, to nie jest nawet Neolandia, to jest jakiś kupsko.
<laughs> No jest, kupsko, jest.
Nie, dawaj mi to, ja tu siadam.
Nie, spokojnie, czekaj.
Nie, ale nie, nie, ja tu nie, ale nie, wyjdź, ale proszę, ale nie, no nie, nie, ja tu, ja, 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 no, nie, nie obchodzi mnie to, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj.
Ej, no czemu? Jezus, ale... Dlaczego? Ale no ja chciałam nagrać sobie odcineczek.
Nie, to nie, nie, nie pozwolę, żeby ktoś, nie będzie ktoś grał na tym syfie, to nie jest Neolandia, ktoś nam zepsuł grę, cały serwer, całą serię nam ktoś zepsuł perfidnie i wiesz co?
Jejku, no dobrze, ale czekaj. Matko jedna. No, ja wiem, no ale... No... Dramat.
A, a, mam to gdzieś, mam to, mam to gdzieś, mam, no nie, mam to gdzieś w ogóle, nie będę tutaj, nie będę tu grał, nie, nie, nie będę tu grał, to jest, to jest serwer dla debili w ogóle.
Co ty robisz? Czemu włączasz creative'a? Ej, przestań! Ej, no ale czemu cheatujesz? Nie cheatujemy! Ej, ale... No dobra, no weź się, ale czemu ty...
To, to nawet nie jest Neolandia, to, to, to nawet nie jest Neolandia, nie będę tutaj w ogóle, mam to gdzieś.
Patrzcie, on creative'a włączył. No co ty robisz? Jesteś nienormalny.
To...
Opanuj swoje emocje, spokojnie jakoś znajdziemy.
Nie no, nie będę, miałem Neolandię, miałem już wioskę fajną, wszystko było super, a teraz jest jakiś syf jeden wielki.
Ja cię... Ej.
Co to ma być w ogóle za syf? Mam to gdzieś, że się nie cheatuje.
Co ty robisz?
Nie, nie, to jest ten, to nawet nie jest mój świat, to nawet nie jest mój świat, mam to, mam to gdzieś.
Ej, ale ty jesteś normalny?
To nawet nie, to nawet nie jest mój świat, nie będę tutaj grał, to jest, to jest w ogóle dla kretynów.
Co ty robisz, chłopie? Ale ty w ogóle nie dość, że cheatujesz, rozwalasz. Ej, ale nie rozwalaj tyle tego.
To jest...
A co jak się okaże, że gdzieś tutaj w pobliżu jest nasza wioska?
Nie, no będę to... No, jak tutaj jest gdzieś nasza wioska, to ją też wysadzę. Chcę na starą Neolandię, już mam dosyć tego, że nas...
Ja cię kręcę, spokojnie ty.
Chcę na starą Neolandię i mam to gdzieś. Patrz, to jest fajne drzewko, ale mi się podoba.
Ty wpadłeś w jakiś, nie wiem, furię.
Ojejku, ale ładne drzewko. O, u, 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 ale smutno by było, gdyby wybuchło.
Jesteś... Ja nie mogę. Jesteś normalny.
<laughs> Kto by się tego spodziewał w ogóle? No, kto by się spodziewał?
Ej, ja nie mogę. Ale w sumie...
Ojejku, naprawdę? O, a wystrzelimy teraz T N T z prosy.
Ej, ale wiesz co? Powiem ci, w sumie to jest dobra myśl. W sumie walić tą, ten świat i w ogóle.
O, tam, tam jest jakaś wioska, może to, o, tam mieszkają może skrzaty.
Dobra, dawaj, wysadź to, wysadź to.
Może tam są skrzaty.
Dobra.
O, siema skrzaty, witam was bardzo serdecznie.
Ej, się
Jesteście frajerami, zepsuliście mi życie.
Ej, ale zobacz, co tam jest w środku. Z ciekawości.
Nie, mam to gdzieś.
Ja nie mogę.
Ta, jeszcze mi się to T N T stawia ciągle. Nie, ja to wybucham, mam to gdzieś w ogóle.
Ja nie mogę.
Ma, mam to totalnie głęboko. Nie będę się, nie będę się bawił w jakieś serwery dla jakichś głupoli.
Ja cię kręcę.
To nie jest...
Ej, ale w sumie powiem ci, że yy, racja, bo mnie też to wkurza w sumie.
Nie będę grał na tym syfie.
Ale kurczę.
Nie będę grał na tym syfie w ogóle.
Jak my mamy znaleźć w ogóle?
To jest... Ta... O.
O, ładnie, gincie, frajerzy.
Co to?
Lubił, lubiłbym was, gdybyście byli członkami Neolandii, ale jesteście na jakimś świecie dla debili, gdzie nam ktoś popsuł rozgrywkę.
Dobra, dawaj, wysadzaj to wszystko.
No, wysadzam to. Masz, chcesz sobie powysadzać, chcesz się pobawić?
Dawaj. <laughs> Tak, chcę.
No właśnie. No to proszę bardzo, miłej zabawy.
Dobra, czekaj. To, to jest O kurde.
<laughs>
Panie.
Nie będę grał na takim świecie, słuchajcie, nie będę grał tak, jak mi ktoś zagra, w sensie ten. Nie będę grał tak, nie będę robił tego, co ktoś chce, żebym robił.
O, pięknie. Zobaczcie, jak to... Ujej, ale dobra.
Bo ktoś nas tu wywalił na jakiś beznadziejny serwer i mu się wydaje, że my teraz, no my teraz się będziemy bawić w zagadki, musimy wrócić do Neolandii, a tu dup!
Ej, no. Tak. Tak, i że...
Nie ma żadnych zagadek, jest creative!
Albo, albo na przykład ten, że będziemy tutaj się gdzieś budować, a my nie, my to wszystko niszczymy, nie ma to tamto.
No nie ma to tamto.
W sumie powiem ci, że teraz się rozumiem, czemu się tak wkurzyłeś, mnie też to wkurzy. Patrz, jak to w ogóle śmiesznie wygląda tutaj.
Coś ty zrobię, wiesz, to się nie popodpalało, teraz to będzie spadało na dół.
Patrz, jak to nie, patrz tutaj pięknie, zobacz, zobacz, zobacz. Bo ja to robię w inny sposób, nie to co ty. O, widzisz, zobacz, jak pięknie.
No i o to chodzi.
No i widzisz tutaj.
Nie będziemy grać na jakimś syfie.
Patrz, to jest ognisko. Gdzie wysadzimy jeszcze? Wszystkie te budynki, czy...
No dawaj, wysadzaj to.
Dobra, to wszystkie, to wszystkie te...
Jeżeli to jest wioska jakiegoś skrzata czy coś, no to niech zdycha.
Dobra, dobra, to tak zrobimy.
Śmietnik.
Proszę bardzo. O, tutaj pyk, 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 pyk.
No.
Zobaczcie, patrzcie, jak to się pięknie zrobi.
O.
Patrz, znowu.
To, to ma się wysadzić wszystko i mam gdzieś ten świat. Ten świat jest do wysrania.
Uuu, mogłam więcej dać tego T N T w sumie. Ale to...
To jest świat dla frajerów.
Ty, a tu jest coś... No nie interesuje mnie ta głupia skrzynka. Co ja będę zabierać z jakiejś głupiej, durnej wioski jakieś rzeczy. Nie, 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 my mieliśmy fajne rzeczy na tamtej Neolandii. I na jednej, i na drugiej. Także tutaj, dobra, już tam walić, nie będziemy patrzeć, jak to się ten... Yy, tu jest jeszcze trochę tego, ale ten dach to w sumie to tam i tak w sumie, kto by tutaj to... Dobra, bierzcie to tam, to się ten... Tutaj coś jest, zobacz. O, tutaj. O, pięknie, zobacz, tu.
No, wysadzamy to.
Wysadzamy normalnie, tak, o.
Do widzenia. Ej, to po, po, przeleć ten świat tak ten i zobaczmy, jak on wygląda.
No już, już, już tylko to podpalę. Tu, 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 tu.
Żegnamy się z nim, nie będę tutaj grał.
No ja też nie. I czekaj, zaraz zni- patrz, zginęli? Zginęli tamci, tylko ten został. <laughs> Pozabijaliśmy jakichś tych villagerów. Ja nie mogę.
Prawidłowo.
Dobra, ej, zobaczymy, czy coś jest jeszcze jakaś inna. Tutaj to trochę, co tam zostało, to i tak nie ma co.
No to czekaj, kliknij z shiftem. Nie, z kontrolem.
Okej. Dobrze.
Żeby szybciej lecieć.
Okej. Zobaczymy w tę stronę. Ja w ogóle, co to za dziwna miejscowa. Myślisz, że to jest w ogóle ta sama mapa, czy jakaś inna?
Myślę, że inna, bo były achievementy od nowa.
Tak? A, no tak.
No więc myślę, że to jest inna.
No tak, tak, tak. No nie, nie.
To jest mapa dla frajerów.
<laughs> Prawda. Oj, ale to się długo ładuje w ogóle.
Wiesz, to jest chamskie, że my sobie budujemy, mamy sobie swój świat, Neolandię swoją, a ktoś nam robi takie coś, jeszcze wiesz, no,
Ej, jakie są bio... Ale zobacz... Prawda. To jest tragedia. Ale w ogóle zobacz, jak to brzydko w porównaniu do tamtych wiosek naszych. I wszystkiego. Takie w ogóle beznadziejne. O, tutaj dopiero coś powoli się dzieje. Ale ja cię kręcę, ty. Ej, to nie ma nic ciekawego.
no nie.
<sighs> Tragedia.
Jeszcze jak wolno się świat renderuje.
No.
Co to ma znaczyć w ogóle? Ej, ale może w ten sposób właśnie odnajdziemy jakiś szlak prowadzący do, do naszej wioski.
Super. Musimy coś zrobić, słuchaj, tutaj, żeby się dostać do starej Neolandii.
No, ale kurczę. Napiszcie w komentarzach, czy macie jakiś pomysł do tego, jak, jak wrócić do starej Neolandii, albo chociaż tej Neolandii dwa zero. Obojętnie której w sumie. Ciekawe, czy w ogóle tamta Neolandia, ta stara, jeszcze istnieje. Czy coś się tam nie stało. Byłeś tam?
Istnieje, istnieje dlatego, że Loker ostatnio przyszedł z niej i był, była, był na tamtej Neolandii, a jeszcze wiesz, na przykład są tam inne osoby pewnie, Maja i tak dalej, oni pewnie tam dalej grają i się zastanawiają, gdzie my jesteśmy od tak dawna i nas nie widzą.
A no to tyle dobrze. A, a no tak. Racja. No nie?
W ogóle nie mają pojęcia, gdzie my jesteśmy, co my robimy ze swoim życiem, nie?
Kurczę, to jest... Kurde. Patrz, a to jest takie podobne, nie? Tam na tamtej wiosce dwa zero było też tak. Ten, tylko był taki łuk jakby do góry.
A co nagle znajdujemy tą wioskę?
Ale by była beka.
To by był przypał.
Kurde. Masakra.
To, to by był straszny przypał.
Czaisz, a to ten. A to jakiś błąd gry tylko i nas gdzieś wywaliło <laughs> na to samo.
Nie, to nie był błąd gry, mi się wydaje, że to zrobił ten skrzat albo ktoś właśnie.
Mm, tak to byśmy mieli pewnie itemy, nie?
No.
I nie, nie w-, wczytywałoby się te, jak znajdujesz jakieś nowe rzeczy, jak to się nazywa.
A wiesz dlaczego tak myślę? Bo u nas w wiosce było strasznie dużo nowych portali. W sensie, w, w takim sensie, że powstały portale, których ja nie budowałem.
Mhm. Mhm. A w ogóle, bo Gris, Gris już wie, gdzie my jesteśmy, nie na tej wiosce, gdzie nas ten wywaliło.
No i przypuszczam, że Gris też nie.
Tak?
Tutaj? W sensie?
Y, no, w sensie ta Neolandia dwa zero.
Tak, to wie.
No, no to trzeba byłoby go jakoś ściągnąć. Tylko jak teraz, jak my jesteśmy w ogóle na innym tym?
Ej, skoro możemy cheatować, to wpisz time set day. Po co jest noc?
No w sumie.
Czy możemy cheatować? No my sobie... Słuchajcie, nie denerwujcie się o to, ale to jest świat taki...
No, no, ale to jest, to jest taki świat, na którym w ogóle nic nie...
Nie będziemy, nie będziemy tu grać, po prostu ja chcę, wiecie, ja chcę wrócić na Neolandię.
No.
Na Neolandiach nie cheatujemy, na Neolandii gramy normalnie i jest historia super i tak dalej.
Dokładnie. Dokładnie.
A tutaj po prostu nie, to jest jakiś syf, to w ogóle nie jest ten, nasza wioska.
No ale zobacz, to, to, to w ogóle jakaś kupa jest sama.
No.
Zobacz, jeszcze coś tak ładuje, jakby chciało, a nie mogło.
<laughs>
<laughs> Tragedia, zobacz. Jakiś węgiel tylko, a tam ile diamentów poznajdowaliśmy. Ja to wysadzam. Ja również to tu, co ja będę się tutaj z tym babrać, proszę państwa. I cyk. <laughs> Jak ja słyszę to w słuchawkach u ciebie. <laughs> Kurczę. No i co my teraz mamy zrobić? Nie ma Neolandii. Bez sensu.
Straciliśmy wszystko.
No ale sami widzieliście, ile odcinków już żeśmy tam nagrali i powoli coraz było lepiej. Już nawet diamentowe rzeczy mieliśmy. Bo...
No już, ja już miałem robić całego seta Prot cztery diamentowego.
No, ty już miałeś zenchantowane tam kilo chyba też.
No ale straciłem i tak przez ciebie większość.
No ja wiem, wiem, ale... <laughs> Ale generalnie no masakra.
Ale odcinek wyszedł zarąbiście.
Nie wiem, czemu ja to w powietrzu tak zrobiłam.
Ja też nie wiem.
Tak, tak o, mówię i nie myślę, co robię. Nieważne, ale zobacz, tak czy siak to ten wybuchło, więc kurczę.
To jest biom jakiś beznadziejny. Nie, nie, tragedia.
Ale nie, serio, słaby świat. Nie, mi się nawet nie podoba.
Ej, no mi też, tam jak w ogóle yy, pierwszy raz byliśmy, to tam było tak właśnie ładnie i takie wzgórze i w ogóle, a tutaj s- jakiś, no, trzy masakra.
Tam było tak ładnie. Czekam, bo tam jakaś dżungla. I w tym dżungli ktoś mieszkał. I do dzisiaj się nie dowiem, kto mieszkał w tej dżungli.
Kurde. Czekaj, a zobaczmy, czy tutaj coś jest. Tu jest jakaś lawa.
Nie dowiem się w ogóle, kto tam żył. A chciałem poznać tą.
Ej, ja nie wiem.
Aaaa!
Patrz, tu jest jakieś wejście do jaskini. Zobaczymy, co tam jest.
No.
Zobaczymy. Proszę państwa. No idź ty, wielorybie. <laughs> Czekaj. Aha, super. Gdzie tu jest ta pochodnia?
Ja po polsku.
Aha, bo ty, bo ty masz po angielsku.
Torch.
Bo ja mam po polsku wersję i dlatego, wiesz? A przecież nie trzeba, jak mamy ten game mode. Dobra, nieważne, nieważne. No i patrz, nawet takiej jaskini tutaj nic nie ma. No zobacz sobie, ej, ale to jest taki żart.
No. Ale serio, jak ja byłem na odcinku, to ja znalazłem tylko troszeczkę żelaza na tym.
No, ale serio, to tylko węgiel. Węgiel to ja sobie mogę z nosa wydubać.
Tak, dokładnie. A dy, dyrta to ja sobie mogę wygrzebać z tyłka.
<laughs> No właśnie, no zobacz, to trochę... O, wow, żelazo, to jest, to, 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 nie obchodzi mnie to w tym momencie.
O, o, o.
No ale serio, zobacz, dirt. No w kopalni dirt. No kto to by widział?
Nie, mam to gdzie, no nie chcę się na to patrzeć.
No nie, serio. Dobra, kończymy to.
No.
Ja mam to gdzieś też również. Dzięki za oglądanie, wpadajcie na wszystkie social media i, i nieważne. Dobra, w dupie mam tego Minecrafta.